No cześć.
No cześć, nagrywamy kolejny odcinek z tej gry. Znaczy nową serię <laughs> Octodad.
Tak jest. Podobno zwariowana gra. Tak w ogóle to wróciliśmy po chyba rocznej przerwie. Nie mam pojęcia, ile nas nie było, bardzo długo.
Nie no, na pewno nie rocznej.
Mieliśmy mały epizod z Planet Crafter, a niestety młodzież się wypłaszczył na tym. Stwierdził po jednym odcinku.
A co znaczy wypłaszczu?
<laughs> Dednął.
Jedną?
He's just running late.
On się spóźnia.
He's always late.
On zawsze się spóźnia.
To.
Będziesz czytać?
But what on earth is keeping him?
Czytaj, czytaj. Ty fajnie czytasz.
Mr. Groom, the wedding is starting.
Panie młody?
Are you ready?
Sery...
O co w ogóle chodzi w tej grze? Bo ty już trochę pograłeś, widziałem.
No trochę, żeby zobaczyć jak, czy da się w to, czy jest łatwe sterowanie.
You're not even dressed.
I co, jak?
Make yourself presentable. She's waiting for you.
Tragedia. <laughs> No, podobno można każdą kończyną osobno ruszać i ja jestem odpowiedzialny za lewą rękę, a młodzież nie, za prawą.
<laughs> A teraz
Wow. A jak do góry mam dać?
musi... No później będzie pokazane. Bo to jest taki tutorial.
Ruszaj myszą, żeby kontrolować dłoń. Fu, fu, fu. <laughs> No dobra.
<laughs> Muszę to zepnąć. Okej. Musimy tak.
Jeszcze tam jest. Zrzuć poduszkę, jak? Aha, mam kliknąć.
Robić coś tak.
Puść. Aha, bo jak kliknę, to on przytrzymuje, tak? Od razu.
No, przytrzymujesz.
No dobra, ale jak mam dać do góry rękę? O, jest kluczyk.
Jacek kluczyk, ja co wziąć? <laughs> Nie.
Jest pierwszy. Jak ja mam czekaj. Aha, do góry. Ło, ja nie mogę. To jest nie do ogarnięcia. O Boże, kochany.
Jak chcesz, mogę ja obsługiwać prawą rękę, a ty lewą, co?
Ale nie wiem, czy się będzie dało. Wcześniej próbowaliśmy z ustawieniami.
I teraz musimy wziąć tą gablotkę. Raczej. Co?
O kurczę. Dobra.
Dobra, i teraz ja obsługuję za nóżki.
Wcale. <laughs> I rozumiem. Czekaj, przytrzymuję. Opuść.
O, to ja, to jestem ja. O, teraz mogę włazić.
<laughs> Wcale nie wyglądamy jak ośmiornica. A daj mi krzesło.
Dobrze, i teraz musisz otworzyć drzwi. Dawaj, otwieramy. I teraz pójść i dobra. I idziemy.
Wow, wow, ta moja ręka.
O nie, nie!
Wow, wow. <laughs>
Idziemy. To może być ciężkie.
Zawinęła mi się ręka. A jak sterujesz nogami?
No, prawa noga to prawy ten jakby trigger, lewa noga lewy trigger.
Trigger? No. Ale on od razu daje do przodu?
No, on daje do góry, on daje do góry, ale żeby przesunąć do góry, to muszę tak zrobić.
No. To jeszcze analogiem musisz?
I muszę puścić, żeby tak.
Aha. Aha, kurczę.
I muszę... I teraz otwieraj.
Czyli chodzenie bardziej skomplikowane niż próbuję.
Otwieraj.
<laughs>
I teraz puść, puść. O.
No nie gadaj, że musimy się ubrać.
Nie, A, mam przesunąć?
Mam to złapać?
No złap to. Zobaczymy coś.
Jest kluczyk.
Idziemy. Gdzie mamy iść? Gdzie mamy iść?
Do Batmobilu.
O, ja chcę to! Ja chcę ciasto!
Nie, nie!
Ciasto!
Zepsujesz!
A to jest nasze ciasto!
Ale to jest na nasze...
Ciasto!
Ale to jest na nasze wesele.
Czekaj, bo muszę wziąć... No, i teraz DJ tutaj powinien być. Dobra, idziemy już. No dobrze, ale już.
Co dobrze, co dobrze. No i nie umiem do przodu. O, dobra. I otwieramy drzwi. I idziemy.
Idziemy. Ło.
A kamera się sama obraca, czy ty obracasz jakoś?
No sama.
Tylko uwaga, niczego nie strącić.
To może być banany. Weź to. Nie, zostaw te banany! Bo zaraz się posi... No się... Nie.
Jeden, którego nie zrzuciłem oczywiście. <laughs> Jeszcze sobie prosto pod nogi wrzuciłem. Okej.
Uuu, muszka.
Cthulhu. Czy jak mu tam?
Znajdź swoją muszkę.
W prezentach?
Nie, tutaj jest muszka, widzisz?
Czekaj, rzuć prezentami.
O, mamy muszkę, weź tą muszkę.
No za daleko. A jesteś.
O, i teraz załóż swoją muszkę. O, dobra. Gdzie mamy iść?
Uuu, ale wymiatamy.
Idź w prawo i podnieś bramę. Mamy... <clears throat> Kamera. Moment is dead. <laughs> Weź to.
Aha, dobra. <laughs> Okej.
To sterowanie nie może być to tragedia. Gdzie mamy iść teraz? Prosto?
Zrzucaj prezenty tutaj.
Teraz, dobra.
Puść mi to.
Czapeczka. Wow. To dostań się do...
Cylinder.
Uuu, cyk. Idziemy dalej. Idziemy. O.
I idziemy dalej.
I didn't think he was ever going to show up.
I co?
Wszyscy się na mnie patrzą.
There are a lot of locks and bars in this church.
Muszę się zachowywać naturalnie. Natura. Naturalnie. Spokojnie. Spokojnie nawet.
Ale no to ty puściłeś, znaczy ty trzymasz.
Puść to. Nie.
O nie. Dobra, czekaj.
I thought he was a lawyer.
Nie, dam radę, dam radę, dam radę, spokojnie.
Ja chciałem tę skórkę od banana.
Well, he sure seems lively. I knew you wouldn't get cold feet.
A oni się wszyscy patrzą, tak?
No bo tutaj jest pasek chyba, jak...
Where's the best man? Guess you'll have to get the ring yourself.
No i
Czyli mam przynieść pierścionek, mam znaleźć pierścionek. Może tutaj.
w tych śmieciach?
O, jest pierścionek. Tam widać. Czekaj, przyjdę trochę bliżej. A też cię poszukam.
Do you need any help over there?
Nie to, nie ten przycisk. Co ja robię? Co ja robię? O matko. Nic nie widać. Dobra, i weź pierścionek tutaj.
Próbuję.
O dobra, teraz idziemy stąd.
Yes.
Damy jej pierścionek. <laughs>
So handsome.
Proszę bardzo.
Musi się jej nałożyć. <laughs>
No przecież próbuję. A nie widzę, bo mi ta czapka zasłania.
<laughs> Czekaj.
Głupia czapka.
O Jezu, dałem.
Boże, jaki wielki ten pierścionek.
Ej, ty wiesz, no nie za całą rękę.
<clears throat> Co teraz?
Na A może, mogę przez...
Przewijać?
A jednak nie.
O, buziaczek.
O, wstęp.
Czyli co, udało nam się?
Przeszliśmy.
Koniec gry. No dobrze, kochani, to była gra.
Ale ja wlecę, ja wlecę, ja wlecę!
<laughs> Kto to? A ja umiem ruszać? Można to jakoś... Sorry? <laughs>
A złap się, liter, złap się, złap się.
Human Fall Flat. Próbuję.
<laughs> Ja spróbuję.
Nie ale nie mogę ruszać ręką.
Dam radę, dam radę!
Ręką nie umiem ruszać. To mam rękę.
Ja chcę to. <laughs>
No dobra, może przewiniemy to?
Czekaj.
A nie możesz.
Nie. Czy już koniec gry mamy, wow!
Okej.
Jesteśmy...
Speedrunnerami.
Za 10 zł była ta gra, nie dziwię się.
<laughs> Ale to była na promocji. Normalnie kosztowała chyba 70.
No, z 50.
50.
No.
No dobrze. Dobra, no grajmy już. Chcę coś robić. Nacisnąłem Enter. Czyżby to był klucz do sukcesu?
Octodad. A nie, jednak to się dopiero zaczyna, dobra.
Deadliest Catch.
Napiję się jeszcze wody?
Napisz. <laughs> Chcesz może pauzę zrobić? Nie? Jesteśmy w łóżku.
Czemu ta moja głowa jest taka dziwna? <laughs> Tak.
Bo jesteśmy...
Mam się dostać do kuchni. Zadanie. Ale zmęczony jestem. Oj, puść, puść.
A nie, budzik.
Dad's up.
Budzik.
Nie, nie, mamy się dostać do kuchni.
Budzik! Wyłącz budzik! Ale wyłącz ten głupi budzik, bo mnie denerwuje.
No dobra, no dobra.
<laughs> No gdzież?
A puść teraz.
No ja nic nie trzymam przecież.
A.
Nie?
Idziemy, idzie. O, cześć, cześć.
Córeczka się patrzy.
Nic nie widzę.
Daddy, will you get me a unicorn?
Nie, nie kupię ci.
Jasne, że tak. Proszę. Masz jedno raz. Masz tutaj.
Cześć, synek.
You'll say yes one of these days.
Załóż sobie na główkę.
Ale <laughs> spójrz,
Dokąd mamy pójść?
do kuchni. Bo matko jest...
A nie umiesz odwracać kamerą?
Co?
Czemu ona się tak dziwnie odwraca? Idziemy sobie do kuchni. Nie ma tutaj czego oglądać.
Tęczę, bo tak się biorą po prostu.
O, shit, spalimy.
Nice to see you, sleepyhead.
<laughs> Nie, bo zaraz się spali dom. Szybko, wiesz to. Musimy to dać do kominka.
To nic nie widzieliście.
Szybko.
Nic nie było.
No, zostaw to, zostaw.
<laughs> Nie mówię.
Zostaw.
Nic nie było. Dzień dobry, kochanie.
Dzień dobry.
<laughs> Myjesz sobie naczynka, tak?
Mam sobie zrobić kawę. Nie zrobisz mi.
Czym mamy zrobić kawę?
W tym tutaj. Wow. O, teraz ty będziesz...
Wody trzeba nalać?
No dawaj, musimy iść. Nie, weź, a nie. Musimy... Kliknij, kliknij.
Czekaj, bo nie wiem, która jest moja ręka. O, to.
You expect me to believe that?
Pst.
Honey, did you read my latest article? I got
Jasne, że tak.
A, musimy wziąć najpierw ten.
an interview with the mayor, and I tore him apart.
Tutaj proszek na górze jest.
Proszę, to jest kawa.
Verbally.
A kawa. <laughs>
Nie rondel! <laughs> Kawa.
Musimy wsypać.
I'm working on a little side project, dear.
Dokąd?
No tutaj, chyba do góry, tutaj.
I'm going to expose corruption in the fishing industry,
Aha.
<laughs> Nie, to może ci...
and I know just the ship to sneak aboard.
O, dobra. I teraz kliknij, żeby...
Próbuję.
That never stopped me before.
Naprawdę próbuję. Robię węgorza.
A w ogóle, że ona się już nie skapnęła, że ty jesteś kawamarnicą, nie?
Zrób sobie kawę. No, zachowujemy się jak normalny człowiek.
While you're waiting on your coffee, could you bring Stacy some milk?
Nogi ma trochę krzywe.
Soon I'll be 100 feet tall.
Przynieś Stasi mleko. Do lodówki
Just a reminder,
Gdzie jest mleko?
pewnie.
2 weeks from now,
W lodówce pewnie.
Idziemy po mleczko.
I'll be out of town for an assignment.
Idziemy po mleczko. O, mleko. Tak całym jej damy. <laughs> Tak całym. Nie, nie, musimy dać.
Have you seen my Salty Hearts novel anywhere?
Proszę.
Musimy dać. Chodź. A Stasi? A która to Stasi?
Przynieś Stasi mleko. Ta z czarnymi włosami chyba.
Hush you.
Czekaj, muszę...
O kurczę.
Dad,
<laughs> Nic nie widzę.
Czekaj.
tree castle this summer?
Cały dom uwalony mlekiem.
You mean a tree house?
Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, córeczko.
<laughs> Proszę. Ta z tym
Princess is gonna
Proszę.
kubkiem. Nie mogłaś se przyjść?
I teraz musisz dać.
A już się mleko skończyło.
Thanks for the milk, Dad!
No nie ma za to,
Spoko.
My bones will be made of steel.
nie ma za to. Wypij swoją kawę.
Masz. A ja bym też chciał mleka do kawy. Ech. Ale ty zasuwasz?
I sent a picture to the Inquisitor magazine and they put it.
Weź teraz.
I made your coffee just the way you like it. Sea salt and tartar
Na
Wypiłem to?
sauce.
górę, na górę daj. I teraz... Nie, no do siebie daj jakby w sensie, żeby było...
I co? Już wypiłem chyba. Wypij swoją kawę.
My typewriter is out of ink.
Czekaj, daj, teraz ja spróbuję.
We've got more somewhere, right?
Fu, fu, fu.
Nie mogę tego wziąć.
<laughs> O, spoko.
O, wypiłem. Dobrze, kochanie, teraz ja idę na podwórko się pobawić. Zapuść.
A, sorry. <laughs>
Kochanie, poczekaj.
Now that you're energized, I need you to take care of some chores in the backyard while I get some work done.
No, czekaj, co ja robię? Co ja...
There's grass to mow, weeds to pull, wood to chop,
Nie, czekaj. Puść to.
Trzeba skosić trawę.
and don't forget to make burgers for lunch.
Usmaż i podaj mięso do burgerów.
Nie, czekaj. A, dobra, zapomniałem o sterowaniu w ogóle. O matko jedyna, to będzie...
Tu.
Dad, are hamburgers really made out of ham?
<laughs> To nie będzie...
Nie!
Z ziemi. To nic, usmaży się, nikt nie zauważy.
To ja spróbuję kolejne mięsko.
My camera's getting a bit old, honey.
Ale to czekaj, trzeba... O kurde. <laughs>
Any chance you know where to find
Dobra, czekaj.
Ale węgiel trzeba dać i podpalić to.
an M1 modified for motor drives?
Co to surowe będziesz miał.
No dobra, to... No nie, mięsko!
O, sorry, <laughs> chciałem poprawić. Tam dalej jest benzyna chyba, co? A nie, to jest jakaś tacka.
Czekaj. Musimy dać tak, tak i teraz wziąć z podłogi. Oczywiście, oczywiście.
Patrz, tak będziemy smażyć mięso.
<laughs> Mom, Dad said we could get a horse for the backyard.
Czekaj, spróbuję teraz ja.
It'll and be our new super cool
Ej, smaży się.
Weź to, weź to, bo zaraz się spali to.
lawnmower. Yeah, we need a battle horse to protect the family.
Co teraz? A, gorące. A.
Dad
Musimy to.
Trzymaj to!
said we could get one.
Stasia, trzymaj to! Czy jak ci tam?
Oh, he did, did he?
Żono.
<laughs> Dobra.
A to są chyba bułki, dobra.
Chodźcie, chodźcie, musimy teraz...
Don't get too comfortable, dear.
O, udało się.
I've
Nie!
Wow.
got a busy day planned for the whole
<laughs> Szybko musimy...
O, to nie...
family.
<laughs> Szybko
<laughs> Myślałem, że łapię burgera.
Idę.
O, jeszcze jeden. Odwróć się.
A gdzie jest ten niedobry?
Tam, tu, tu.
W krzaczkach?
Nie, nie, nie. Tu, gdzie pokazuję ręką gdzieś.
Well, that flower looks like a
O, jest. O, tam ta chmurka wygląda jak mocz.
Nie drzwi.
That one looks like
Głupia kałamarnico. Mi tu odstawiasz węgorza jakiegoś.
Does the town have a wizard princess in it?
Łap ten głupi...
Ja mam.
Lady Stacy defends the town.
Okej, smażony.
Dzieci, spokojnie, spokojnie, już się robi.
Sure, but only if the dragon can be named.
A ty to trzymasz gołymi <laughs> rękami, znaczy mackami raczej.
That would be coolest. Oh, it's such a beautiful day today. The sun is
Za chwilę.
A czemu ty tak, czekaj,
shining, the birds are singing.
No.
bo tak siedzisz blisko.
Ale się palą się go burgery.
Words are wiggling.
Dobra, to czyli jest usmażony, okej.
Yes, even worms are happy to be
Tu, idziemy też.
A kto tu leży?
outside today.
A to jest ten synek. <laughs>
<laughs> No
Thanks, Dad.
A gdzie jest góra z tych bułek?
tak. Co teraz? Usuń chwasty z kwietnika. O Boże.
I bet they taste like
Gdzie jest kwietnik?
Tutaj jest chyba kwietnik. Co to jest? To jest ten? Nie, to jest motylek.
Murach!
No! Oh, my flowers!
Musimy...
Coś wyrwałem, ale nie wiem co.
The ladybugs are really getting out of hand this season. I should pick up some insecticide before they eat all my flowers.
No teraz... <laughs> Czekaj, spróbuję tak, tak i ty właśnie zbieraj.
Czy ja wyrywam dobre rzeczy w ogóle?
<laughs> Że takie kwiaty wszystkie wyrywasz.
No. Podnieś to i wyrzuć. O.
I heard if one of those weeds gets in your hair, it'll make a weed grow
Podnieś i wyrzuć. Nie!
Hej,
out of the top of
Czekaj, jakbym dał.
ja trzymam czy nie?
your head.
Okej. Jeszcze jeden tam został.
That can't be true.
Tam w rogu koło krasnala. Pyk. Pyk. Nie, to nie to. Co ja...
<laughs> Tak raz. O dobra, teraz.
Jest!
Weź kosiarkę z szopy. Poczekaj, tylko się napiję, wiesz?
Och, młodzież. Jesteśmy na wizji. Musimy się tu...
Dobrze, tak. Gdzie jest trawa? O, co to jest?
Ha, ha, ha.
Dad! Mommy is feeding ants!
Stay alive.
When there's a cocktail you'll thank me.
O Jezu, ile piłek! Musimy to wziąć. No bo dzieci, no bo syn się bawił piłeczkami, nie?
Po co im tyle piłek? Jest...
Czekaj, co ja mam? Co ja trzymam? Nie, ja trzymam to? Fast.
Jeszcze to... O! Miałem, przez chwilę to miałem!
I saw that crazy chef guy again.
Podejdź tam bliżej trochę.
Dobrze.
A ja znowu trzymam nie to, co trzeba.
Be careful, Dad.
Ja też.
Don't mess up my collectibles.
Nie to.
Prawie, prawie.
Piłka.
Mommy, why do you have so many footballs?
Nie, tu, do przodu.
Nie to?
They're all different and, like, special.
No nie złapię tego.
Oh, now
Czekaj, musimy tam wejść i zrobić rozróbę.
What?
A ja znowu złapałem nie to, co trzeba.
they're like dollies. Some are for playing house, and some are for playing
Za jakiś czas tak jakby łapię to.
O, chyba mamy.
kids dolly, and some...
No, they're not. They're not like that.
Dobra. Wiesz co?
Mom, I got a splinter from the table.
Zaczyna mnie to <laughs> denerwować.
Nie, co ja trzymam? Co ja trzymam?
Come here, honey.
Piłkę
Let me take a look. If
Jest.
Co to było?
Musimy...
this thing were any bigger, I'd be dead.
Ty wziąłeś chyba, ale przez chwilę. <laughs> Jeszcze się zamknął.
Nie!
Kochanie, spokojnie, już zaraz skoszę trawę. Spokojnie. O, mam to!
Stacy, why are your
Masz?
Nie.
To idziemy.
butterfly hair clips all over the yard?
Ej, nie. Musimy razem to wziąć.
I was returning them
Masz?
No jak razem?
to nature.
Nie, znowu jakąś piłkę złapałem.
Ja też. Nie, to ja, nie. Czekaj, która to moja, która to twoja? Nie,
Ja mam niebieską.
Chyba trzymam. Nie, musimy razem to złapać.
Stacy, why are you pouring ketchup in your brother's drink?
Mam.
Jakie to jest skomplikowane.
Nie, co ja mam?
Just trying to make a potion.
Piłkę wziąłem.
Well, dear, I've got a book on chemistry that'll teach you to make real potions.
A muszę... Nie, muszę złapać za ten patyczek cienki.
But my potion's already real.
Ja może trochę wyjdę i O! Jest, mam to!
I think some of my army men are still buried there.
Mam to!
<gasps> Co teraz?
Rest their souls.
Kosimy trawę.
A ja może też złapię? Okej.
Of course I had to. Do you want their bodies lying all over the
Dobrze.
<laughs> Pięknie nam idzie.
house?
<laughs> Czekaj, kochanie, jeszcze tak z pół godziny mi zejdzie. <laughs>
A ja to puściłem znowu.
Well, I would mow the lawn, but I hurt my knee in basketball
Wow.
O, sami się kosimy.
practice and elbow at baseball.
<laughs> Dobra,
Znowu się puścimy.
And my head.
kochanie, chodź, chodź.
<laughs> Jak się obsługuje kosiarkę? Gdzie jest jakaś instrukcja?
O, jest, udało nam się.
Dad, you should have seen this spiral I threw the other day.
Musimy zgolić tego chwasta chyba też, co?
It was like 50
Nie.
Spróbuj na chwasta dojść.
feet or like 100.
Czy on też zniknie?
I don't want to brag.
Nie.
Nie. Czyli to jest jako obiekt zwykły.
O, tam na górze jest krawat. Może musimy go zebrać. Chodź na zjeżdżalnię, chodź na zjeżdżalnię.
Ale to skosimy najpierw trawę, co?
Weź tą piłkę stąd.
Jest. Jest!
Kochanie, musimy sprzedać synkowi piłki, bo za dużo masz.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Jeszcze tutaj zostało.
Jakaś pokrywka z grilla się tutaj wala. Jaki mamy czas? 17 minut.
Ciekawe od kogo, nie? Ciekawe kto to zrobił. No nie wiesz to stąd.
<laughs> I jeszcze tu.
Jest? Jest.
Jest.
Dobra, dawaj teraz. Nie, pobawmy się na zjeżdżalni, chodź. Idziemy na zjeżdżalnię.
Dum, dum, dum. Porom drewno.
Ale spokojnie, za chwilę. Wchodzimy.
Jak?
Tu będzie cięższy...
No chyba się nie da tam <laughs> wejść.
To będzie cięższy niż...
Nie, bo się nie da złapać.
O. Nie, to nie da się. Idziemy porąbać drzewo, dawaj, chodź. O! A ty tak na mnie nie patrz, kochanie.
Pięknie się bawimy.
No bo patrz, obserwuje mnie, co ja robię. Jak myśli, co on robi? Okej.
Ale to spojrzenie tak jakby nic nie daje. Że nie ma... Nic się tak jakby nie psuje, nie?
Dad, when you chop trees, do they feel
Jeez, Stacy, some things trees and animals don't feel.
A musisz teraz wziąć to drewno chyba na to i później. I teraz tak. To ja będę trzymać siekierę? Nie, albo ja...
<laughs> Pięknie sobie radzimy.
Tak, ja daję... Dobra, i teraz... Poczekaj, teraz muszę... Nie to.
Ej, podnieś to.
Nie wiem tego... Czekaj, o.
Miałeś to już prawie... Jeszcze, jeszcze.
Nie to! <laughs> Co to jest? Czekaj, musimy to... Nie to. Zostaw to. Zostaw. No puść!
Tak, normalne rąbanie drewna tak wygląda.
Dobrze.
Wymachujesz siekierą. Czujesz, jakby na 4 osoby w to grać?
Co?
Chyba niewykonalne. Masz to drewno.
O, dobra. Muszę... O, jest! Dobra, teraz musisz tak. Jest.
Jest.
Jest!
Pyk.
Oh no! I hope there weren't any eggs in there.
Dobra, wiesz co? Myślę, że ten odcinek będziemy kończyli powoli.
Ale musimy jeszcze powiesić domek na przypadku.
No za chwilkę.
<laughs> To zrobię.
<laughs> Takie emocje to już chyba w następnym odcinku.
O, ciężkie to jest. I...
Teraz ci nałóżmy.
Trzymaj się, trzymaj się, nie puszczaj się! Powstrzymaj, co mam zrobić?
Powstrzymaj kucharza. Ale nie mogę nic ruszać. Dobra. Myślę, że co się z nami stanie, dowiemy się w kolejnym emocjonującym odcinku. Co ty na to?
Dobra, niech ci będzie ojciec.
No to żegnamy się. <laughs> To żegnamy się z wami.
<laughs>
Na razie, do zobaczenia, cześć.
No pa!